Witaj w Strefie 52, miejscu, w którym usłyszysz o zjawiskach paranormalnych i niewyjaśnionych wydarzeniach. Do tej pory rozmawialiśmy już o duchach, opętaniach, dziwnych znaleziskach i życiu po śmierci, a zatem czas poruszyć temat, bez którego nie obędzie się żadna dyskusja o zjawiskach paranormalnych. Bohaterem dzisiejszego dnia będą, uwaga, uwaga, kosmici. Z kosmitami sprawa jest dość skomplikowana, bo z jednej strony całe pokolenia wychowały się na filmach o UFO i każdy doskonale wie, o czym myśleć, kiedy słyszy takie tytuły jak Dzień Niepodległości, Obcy czy E.T. Gwiezdne Wojny zapełniają sale kinowe od 1977 roku. Wprost kochamy życie pozaziemskie. Z drugiej strony ciężko mówić o kosmitach tak, żeby nie zostać uznanym za foliarza i szura. W ogóle muszę się przyznać, że absolutnie uwielbiam to słowo szur. Wiem, że nie każdy jeszcze miał okazję się z nim zapoznać, więc krótko wyjaśnię, że szur to określenie na paranoika, który wierzy we wszystkie teorie spiskowe, płaską ziemię i wielkie jaszczury. Skrót od słowa szurnięty. Szury czasami noszą na głowach foliowe czapeczki w obronie przed promieniowaniem elektromagnetycznym. Jak wiadomo, nic nie chroni tak dobrze jak folia aluminiowa, dlatego foliarze. No i jak tutaj mówić o UFO, żeby nie zostać zaliczonym w ich szeregi? A znowu z trzeciej strony, jeśli spojrzy się na wizualizację wszechświata i zobaczymy, jakim maleństwem jest nie tylko nasz Układ Słoneczny, ale i cała nasza galaktyka, to trochę megalomanią byłoby twierdzenie z całym przekonaniem, że tylko na naszej planecie istnieje życie. To statystycznie bardzo nieprawdopodobne. W ciągu ostatnich kilku, kilkunastu dni w prawie każdym portalu internetowym, i nie mówię tutaj tylko o tych plotkarskich i szukających sensacji, ale też tych aspirujących, pojawiły się artykuły, które w większości miały tytuł Pentagon potwierdza, że nagrania UFO są prawdziwe. No można byłoby pomyśleć, że grubo. Ale zanim zaczniemy piec ciasteczka na powitanie, warto się zastanowić, co tak właściwie się wydarzyło. Pierwsze, co mnie zainteresowało, to oczywiście fakt, że Pentagon cokolwiek potwierdza. Co by nie mówić o Departamencie Obrony Stanów Zjednoczonych, to raczej nie jest to instytucja, która wypuszczałaby clickbaity tylko po to, żeby zarobić na wyświetleniach.
Szukałam więc usilnie jakiegoś oficjalnego oświadczenia czy nagrania, ale niestety nic takiego nie udało mi się znaleźć. Zagłębiłam się więc w materiały, które były dostępne i w których była mowa o tym, że Pentagon coś potwierdza. Szybko dotarłam do informacji, że rzeczniczka Departamentu Obrony Sue Gough w rozmowie z CNN przyznała, że prawdziwe są materiały, jakie wyciekły. Nie znaczy to, że przyznają, że to, co na nich możemy zobaczyć, to obcy, a jedynie, że trzy filmy, które możemy obejrzeć, nie są zmanipulowane. Postanowiłam więc pokopać głębiej. Materiałów, które można znaleźć na temat Pentagonu, różnych komisji, badań i UFO, jest tyle, że można by z tego zrobić cały cykl filmów dokumentalnych. Ale nie chcę się dzisiaj zagłębiać w politykę Stanów Zjednoczonych, a skupić na tych trzech materiałach z 2004, 2015 i 2019 roku. Sue Gough potwierdza, że te zdjęcia i filmy zostały zrobione przez marynarkę wojenną. Powiedziała też, że nie będzie więcej komentować tego, co jest na nich, a Pentagon nie udostępni żadnych badań. Oczywiście powołując się przy tym na bezpieczeństwo Stanów Zjednoczonych. Zajmijmy się więc tym, co zostało ujawnione. Wszystkie nagrania są, jakżeby inaczej, bardzo podłej jakości. Ale musimy wziąć pod uwagę, że nie są zrobione zwykłą cywilną kamerą, która mogłaby to nagrywać w 4K, a są to materiały wojskowe, więc zrobione zostały kamerami na podczerwień i noktowizorami. Zanim przejdziemy dalej, mam jeszcze jedną bardzo ważną uwagę. Cały czas posługuję się określeniem niezidentyfikowany obiekt latający, co jest polskim tłumaczeniem angielskiego skrótu UFO. Amerykanie używają również określenia niezidentyfikowane zjawiska powietrzne, czyli UAP. Nigdzie w tych określeniach nie ma żadnego odniesienia co do istot pozaziemskich czy statków kosmicznych. Polskie określenie UFO bardzo zawęża ten obszar, bo w zasadzie jak mówimy UFO, to widzimy statek kosmiczny. A międzynarodowa nazwa to po prostu ogólne określenie na wszystkie obiekty, których identyfikacja jest z różnych powodów niemożliwa. Wspominam o tym dlatego, że nie chciałabym, aby każde zdjęcie czy film przedstawiający jakiś obiekt, którego istnienie trudno wyjaśnić, był automatycznie odbierany jako dowód na istnienie kosmitów. Pamiętajmy, że być może w jakichś zakątkach świata są testowane technologie, o których nie mamy pojęcia. Jestem zwolenniczką bardzo luźnego podejścia i dużej otwartości na to, co widzimy, w obie strony. Zacznijmy więc od 2004 roku. Na początku listopada radar na pokładzie krążownika rakietowego USS Princeton namierza nietypowy obiekt.
Tajemniczy samolot pojawia się i znika w okolicach wysp Catalina i San Clemente. To są wyspy znajdujące się w południowej Kalifornii, na wysokości San Diego. Obserwacja obiektów trwa 2 tygodnie. Dziennie rejestrowano nawet do 10 śladów czegoś, co latało na wysokości 9000 metrów, a potem z dużą prędkością obniżało pułap, żeby po chwili zniknąć z radarów. Dowództwo powiadamia o możliwym zagrożeniu ekipę wczesnego ostrzegania, która podczas rutynowego lotu również namierza dziwny obiekt, ale tylko przez moment i w zasadzie nie mają żadnego potwierdzenia na to, że go widzieli. Tutaj zaczynam mieć pewne wątpliwości. Pierwsze pytanie, jakie mi się nasuwa, to dlaczego nikt nie zareagował wcześniej na naruszenie przestrzeni powietrznej? W końcu Amerykanie raczej słyną z tego, że lubią bronić swoich granic. Okazuje się, że sprawa nie jest tak oczywista, jakby się wydawało. Wszystkie odczyty z radaru są przesyłane do systemu. I tutaj zaczyna się ciekawa część. System jest zaprojektowany w ten sposób, że automatycznie resetuje się, jeśli odczytuje wyniki, które są absurdalne. Podobno ma to na celu eliminację wirusów czy bugów. Dla komputerów ruch obiektów okazał się być na tyle niewytłumaczalny, że go ignorował lub wyrzucał jako błędny odczyt, co też w jakiś sposób uspokajało techników. Warto wspomnieć o tym, że wszystkie te dziwne pomiary zaczęły być odbierane dopiero po wymianie systemów radarowych na bardziej czułe, więc to też troszkę dekoncentrowało radarowych, bo mogli tłumaczyć to na przykład nadmierną czułością, zakłóceniami czy złą kalibracją sprzętu. 14 listopada dochodzi do przełomu. Komandor David Fravor, dowódca eskadry myśliwskiej oraz jego porucznik skrzydłowy Jim Slay wykonywali rutynową misję szkoleniową 100 mil w głąb Pacyfiku na dwóch samolotach FA-18 Super Hornet. Dzień był doskonały. Świetna widoczność, czyste niebo, spokojna woda. W pewnym momencie w radio komandor Fravor słyszy pytanie od oficera operacyjnego z USS Princeton, czy mają broń. Dowódca odpowiada, że mają jedynie dwa KATM-9, czyli atrapy pocisków, których nie można wystrzelić. Nie spodziewali się żadnych problemów tego dnia, więc nie byli uzbrojeni. Mimo to radiooperator poleca komandorom Fravor i Slay zbadanie pewnej sprawy. Tłumaczy, że od 2 tygodni Princeton śledzi tajemnicze samoloty, które pojawiają się nagle na dużej wysokości, a następnie mkną w stronę morza, zatrzymując się tuż nad powierzchnią. Unoszą się chwilę w powietrzu, po to, żeby potem zniknąć z zasięgu radaru lub wystrzelić w górę. Jeden z takich obiektów został właśnie namierzony niedaleko obu pilotów, więc mają możliwość sprawdzenia na własne oczy, z czym właściwie mają do czynienia. Oba myśliwce skierowały się w stronę obiektu. Kiedy zbliżyły się na tyle, że Princeton nie mógł na radarze odróżnić ich od poszukiwanej jednostki, ani komandor Fravor, ani Slave nic nie zauważyli. Ich radary również pozostają czyste.
Kiedy mieli już zawracać, porzucić misję i wrócić do bazy, zauważyli coś w dole. Mimo że ocean był tego dnia spokojny, to centralnie pod nimi wody były bardzo wzburzone, a fale rozbijały się o coś, co unosiło się pod powierzchnią. Miało owalny kształt i około 12 metrów długości. Niespotykany obiekt nie poruszał się w żadnym kierunku, tylko podskakiwał. Kiedy Fravor spróbował się do niego zbliżyć, samolot poderwał się, jak to potem opisał dowódca, jak nic, co kiedykolwiek widziałem. Po powrocie do bazy Fravor wysyła kolejny myśliwiec, tym razem z Chadem Underwoodem jako pilotem, aby sprawdził okolice. W pewnym momencie Underwoodowi udaje się nagrać dziwny samolot kamerą na podczerwień. Mężczyzna jest w szoku, bo to, co widzi, nie poddaje się znanym nam prawom fizyki. W pierwszej chwili zakłada, że to jakiś tajny projekt wojskowy, ale z zasady armia informuje pilotów o możliwości spotkania z tajnymi samolotami, a w tym przypadku tak nie było. Underwood nie wie, co widział i nie chce o tym spekulować. Powiedział, że nie chce mówić o tym, że spotkał obce istoty czy pojazd kosmitów. Ale podkreślił, że to, co widział, to właśnie to, co nazywamy UFO. Niezidentyfikowany obiekt latający. Obiekt latał, a on nie mógł go zidentyfikować. Proste. Bardzo podobna historia ma miejsce na przełomie 2014 i 2015 roku, tym razem na wschodnim wybrzeżu. Stacjonuje tam lotniskowiec USS Roosevelt. Wszystko zaczyna się tak samo. Na radarach wielokrotnie są obserwowane tajemnicze jednostki, które zachowują się w sposób łamiący prawa fizyki. Pod koniec 2014 roku pilot Super Horneta prawie zderza się z jednym z obiektów i składa raport o wypadku. Porucznik Ryan Graves, pilot Super Horneta, który służył w marynarce od 10 lat, zgłosił swoje obserwacje do Pentagonu i Kongresu. Udaje mu się nagrać niektóre incydenty. Jeden z nich, wykonany kamerą samolotu na początku 2015 roku, jest tym, których prawdziwość potwierdził ostatnio Pentagon. Nagrane zostało podczas lotu treningowego. Widzimy na nim obiekt o obłym kształcie, który porusza się z dużą prędkością pod wiatr. Nie widać wiele więcej, ale nagrane zostały głosy pilotów, którzy z niedowierzeniem krzyczą: „Wow, spójrz na to, koleś, co to takiego?” Reagują z ogromnym entuzjazmem, bo jak później przyznał Ryan Graves, każdy z nich marzyłby, żeby móc się czymś takim przelecieć. W 2019 wypływa kolejny film. Tym razem nagranie publikuje Jeremy Corbell, dokumentalista i filmowiec, który ostatnio zajmuje się tematyką cywilizacji pozaziemskich.
Nagranie zostało zrobione noktowizorem i widzimy na nim latające obiekty w kształcie piramid. Większość opisów mówi o dziwnych akrobacjach, jakie ma wykonywać obiekt, ale szczerze mówiąc oglądałam ten film wiele razy i nie widzę w nim nic szczególnie zastanawiającego, ewentualnie oprócz kształtu. Co prawda nie jestem specjalistką od trajektorii lotów, więc być może coś przegapiam i ten obiekt rzeczywiście kpi sobie z fizyki. Ale szczerze mówiąc ten materiał nie robi na mnie jakiegoś szczególnego wrażenia, tym bardziej, że nagrany obiekt mruga światłem z dokładnie taką samą częstotliwością, jak robią to całkowicie ziemskie samoloty. Więc tym bardziej nie wydaje się być specjalnie niesamowity. Oprócz tego Corbell pokazuje trzy zdjęcia zrobione na USS Omaha, które mają przedstawiać tym razem kuliste obiekty, które schodzą do oceanu. Zdjęcia oczywiście są w koszmarnej jakości i w zasadzie nie wiadomo, co na nich widać. Sue Gough, rzeczniczka Departamentu Obrony, potwierdziła, że nagrania zostały zarejestrowane w lipcu 2019 roku podczas nocnych manewrów niszczyciela USS Russell. Departament Obrony nigdy nie mówi, że obiekty były pozaziemskie, a eksperci podkreślają, że zazwyczaj można znaleźć całkowicie ziemskie wyjaśnienie takich zjawisk. Mogą to być drony, błędy w systemie, efekty atmosferyczne czy przeciążenie neurologiczne. Jednak po tych incydentach amerykańska marynarka wprowadza nowe wytyczne dla pilotów dotyczące procedur obowiązujących w przypadku zetknięcia się z niezidentyfikowanymi obiektami latającymi. Ciężko przypuszczać, żeby wojsko miało na myśli pozaziemskie istoty i jest to raczej wyraz zaniepokojenia ilością raportowanych zjawisk. Według nowych wytycznych piloci mają obowiązek zgłaszania wszystkich zaobserwowanych obiektów i szczegółowego ich zaraportowania. Amerykanie zabezpieczają się raczej przed nieautoryzowanymi wlotami w strefy zakazu niż przed inwazją z kosmosu. Jednak nie zmienia to faktu, że wszystkie takie przypadki mają być teraz dokładnie badane. Do tej pory anomalie wykrywane przez systemy lub pilotów były traktowane jako zjawiska do ignorowania. Jeśli nie wiedziano, w jaki sposób zakwalifikować zarejestrowany obiekt, to po prostu kasowano je z systemu. Bagatelizowane miały być na przykład wykryte obiekty, które poruszały się z prędkością większą niż Mach 3. W celu analizy wszystkich przypadków powołana zostaje Grupa Zadaniowa do spraw niezidentyfikowanych zjawisk powietrznych. Jest to jednostka w Biurze Wywiadu Marynarki Wojennej, która została zatwierdzona 4 sierpnia 2020 roku przez zastępcę sekretarza obrony Davida Norquista i oficjalnie ogłoszona 10 dni później. Misją grupy zadaniowej jest, i tutaj cytat, wykrywanie, analizowanie i katalogowanie niezidentyfikowanych zjawisk powietrznych, które mogą potencjalnie stanowić zagrożenie dla bezpieczeństwa narodowego USA.
Jedną z osób, które szczególnie naciskają na dalsze badania na ten temat i ujawnienie ich opinii publicznej jest Christopher Mellon, były najwyższy urzędnik wywiadu Pentagonu i pracownik Senatu. Powiedział, że, cytuję, mówimy o dziesiątkach incydentów w obszarze wojskowej przestrzeni powietrznej w przeciągu kilku lat. Zarówno Pentagon, jak i wywiad są zobowiązani przez rząd Stanów Zjednoczonych do wypuszczenia szczegółowego raportu na ten temat. Mają czas do czerwca i jestem ciekawa, czy rzuci on jakieś nowe światło na te wszystkie incydenty. Zobaczymy. Ilość materiałów, przez jaką się przebijałam, przygotowując ten odcinek, jest absolutnie przytłaczająca. Każdy przypadek odnosił się do innego, co sprawiło, że można kopać bez końca. Wszystkie incydenty wydają się być w jakiś sposób ze sobą powiązane, więc na pewno nie będzie to jedyny epizod na ten temat. To, czy będziesz wierzyć w życie pozaziemskie, zależy oczywiście tylko od ciebie. Możesz być sceptykiem i czekać na to, aż zobaczysz zielonego ufolutka na własnym podwórku. Możesz też bezkrytycznie wierzyć w porwania, sondy, latające talerze czy chipy w mózgach, biorąc za prawdziwe każde doniesienie o pozaziemskich cywilizacjach. Albo możesz wybrać trzecią drogę i nie zakładać istnienia lub nieistnienia innego życia we wszechświecie. W takim przypadku musisz zachować otwartość i przyznać, że nadal więcej nie wiemy niż wiemy. Jeśli o mnie chodzi, to nie widziałam jeszcze żadnego kosmity na własne oczy, a z zasady wierzę w to, co można naukowo udowodnić. Ale bardzo chciałabym, żebyśmy nie byli sami w tym bezkresnym, przerażającym wszechświecie. No i byłoby fantastycznie, gdyby istniały bardziej rozwinięte od ludzi cywilizacje. Bo jeśli ludzie mieliby być najmądrzejszą formą życia w kosmosie, to biada nam wszystkim. To wszystko na dzisiaj. Jeśli chcesz się podzielić swoją opinią na temat spotkań trzeciego stopnia, nie wahaj się pisać do mnie na adres strefa52podcast@gmail.com. Ten adres znajdziesz też w opisie tego odcinka. Zdjęcia i linki do filmów z tajemniczymi obiektami znajdziesz na Facebooku pod nazwą Strefa 52. Wpadnij też na mój Instagram Strefa52 Podcast, pisane łącznie, gdzie wrzucam zdjęcia i trochę mało śmiesznych memów. Obowiązkowo zasubskrybuj mój kanał, daj łapkę w górę, kliknij dzwoneczek, daj 5 gwiazdek, w zależności od tego, gdzie się dzisiaj słyszymy. Jeśli chcesz mieć pewność, że nie przegapisz kolejnego epizodu, to nie zapomnij kliknąć w przycisk obserwuj. Liczę, że spotkamy się za tydzień, aby odkryć kolejną niezwykłą historię. Do usłyszenia.